Akurat siedząc tutaj, tak pomyślałem sobie, ile osób i dobrych serc jest zgromadzonych w jednym miejscu. Osób, które tworzyły tegoroczny Orszak Trzech Króli. Bo gdzieś słyszymy, widzimy coś, ktoś tworzy coś, a gdy jesteśmy wspólnie razem, widzimy, ile nas osób jest w jednym miejscu. I za to trzeba Panu Bogu dziękować i ludziom dobrej woli, wszystkim wam, moi drodzy, za waszą otwartość, za te wasze dobre gesty, zaangażowania się w przygotowanie tego orszaku, tego wydarzenia, pięknego wydarzenia w naszym mieście. Już po raz drugi religijnego wydarzenia, które łączy, jednoczy naszą społeczność, naszą Ostrołękę, bo na pewno jest to piękne wydarzenie. Wydarzenie i pokłon Trzech Króli, którzy dowiadują się o narodzeniu Jezusa Chrystusa i idą oddać Mu pokłon. I również my szliśmy w tym orszaku na zakończenie, oddając pokłon Jezusowi w żłóbku betlejemskim. I na pewno takie spotkania, wydarzenia o tym charakterze religijnym łączą, jednoczą całe nasze miasto, bo widzimy, ile jest ludzi myślących tak jak my, ile jest ludzi, którzy są oddani dla pewnego wydarzenia. I myślę, że jest to piękne wydarzenie i należy dalej rozwijać, kultywować. I dobre są takie spotkania jak to dzisiejsze, żeby spojrzeć jakoś w oczy, podziękować, wyrazić wdzięczność, powiedzieć to słowo dziękuję tym wszystkim, którzy pracowali dla tego dobra, jakim jest orszak. Pokłon oddali królowie, magowie. I tak jadąc tutaj na to dzisiejsze spotkanie, tak sobie pomyślałem, ten pokłon Trzech Króli można też porównać do naszego życia. Tak jak królowie dowiedzieli się o narodzeniu Jezusa Chrystusa, ten początek, moment, to też nasze narodzenie.
Później całe nasze życie, różne scenki, wydarzenia, zakusy złego i dobre wartości w tym naszym życiu. I tak idziemy przez to życie, nękani może nieraz i złem, ale i dobro jest w tym naszym życiu. I tak jak ci królowie pozostali i adorowali Jezusa przy żłóbku, tak też my to nasze życie składamy na koniec Panu Bogu. Moi drodzy, Panu Bogu dziękujemy za to wydarzenie tegoroczne, Orszak Trzech Króli, ale też dziękuję, moi drodzy, Wam za Waszą dobroć, otwartość, za Wasze serca, za to podejmowanie tej idei współpracy z tymi, którzy tworzą Orszak Trzech Króli u nas w Ostrołęce. Wszystkim Bóg zapłać.